Nazywam się Arkadiusz Misiak, jestem instruktorem kulturystyki. Dzisiaj chciałbym zaprezentować kilka ćwiczeń na mięśnie brzucha. Zacznijmy od ściągania linek wyciągu górnego. Linek może być uchwyt, mogą być łańcuchy, co komu bardziej podpasuje, kto co bardziej woli. Mi bardziej odpowiadają linki. Ważne, żeby ręce, które trzymają linki, były unieruchomione, czyli w tym przypadku linki, dłonie przytykam mocno do głowy, żeby ręce przylegały do tułowia i całą pracę, którą ma wykonać, wykonywał brzuch, a nie biceps na przykład. Czyli staram się wyłączyć ręce z pracy tutaj, ściągającej ten ciężar do dołu, a grono pracy ma wykonać brzuch. Klękamy przed wyciągiem w miarę tak odległość, tak żeby nie było za blisko, żeby łatwiej było przeważyć ten ciężar. Między udem a łydką proponuję tak, żeby było przynajmniej 90 stopni. Tułów też staram się, żeby był albo równoległy, albo troszeczkę podniesiony do góry. Ręce blokujemy w tym przypadku przy głowie i wykonujemy kroki grzbiet, tak jakbyśmy starali się dotknąć czołem do kolan. Wydech i później prostujemy całkowicie plecy i z powrotem. W każdej serii staram się wykonać minimum 8 powtórzeń, maksimum moim zdaniem 10. Spinamy maksymalnie brzuch i w momencie, kiedy prostujemy tułów, czyli kiedy opuszczamy ciężar, też brzuch jest napięty. Kontrolujemy opuszczanie ciężaru, żeby to nie była siła grawitacji, siła ciężaru wyrywająca nas do góry, tylko my w pełnej fazie koncentrycznej, jak i ekscentrycznej kontrolujemy ciężar. Wykonujemy 3-4 serie w zakresie od 8 do 10. To jest ćwiczenie siłowe, także moim zdaniem więcej powtórzeń tutaj nie ma sensu wykonywać. Kolejnym ćwiczeniem na mięśnie brzucha będą spięcia brzucha, w tym przypadku na piłce. Jest to bardzo dobry i wygodny przyrząd.
Nawet do tego ćwiczenia. Przyjmujemy odpowiednią pozycję, tak żeby nie walczyć z równowagą, żeby ani nie spaść do przodu, tym bardziej do tyłu. Nogi proponuję szerszy rozstaw, ułatwi nam stabilizowanie postawy, pozycji, ręce na klatkę i spinamy brzuch, czyli oś zgięcia jest w pośrodku brzucha, nie w pasie, tak jakbyśmy górę brzucha z dołem starali się połączyć. Wydech jest w momencie, kiedy zepniemy brzuch, w fazie powrotnej nabieramy powietrza. I tutaj też proponuję 3-4 serie, zakres powtórzeń. Ja wykonuję do delikatnego zmęczenia, czyli jak mnie już delikatnie brzuch zapiecze, zaboli, oczywiście nie do całkowitego upadku, przerywam, odpoczynek i kolejna seria. Kolejną moją propozycją na ćwiczenie na mięśnie brzucha będzie podciąganie kolan na poręczach. Oczywiście jest to ćwiczenie też w wersji wiszącej, czyli kiedy wisimy na drążku w pełnym zwisie. No, troszeczkę trudniej. Ja wykonuję to na poręczach. Staramy się, aby ręce były w miarę jak najwęziej. Cały ciężar będzie na barkach, więc będziemy to odczuwać. Staramy się zablokować w momencie, kiedy puścimy nogi i żeby nie za mocno nadwyrężać barki, żeby nie za szybko nam wysiadły. Staramy się, żeby ułożenie łokci było jak najwęższe, oczywiście nie wpadając do środka. Można korzystać tutaj z podpórek, czy tak, czy tak, czy tak jak ja, bez. Pozycja wyjściowa to są uda do poziomu, mogą troszeczkę być poniżej. I staramy się podnieść się jak najwyżej do klatki. Wydech na górze i opuszczamy, trzymając brzuch cały czas spięty. Energicznie do tyłu, powoli do dołu. Tutaj też proponuję 3-4 serie. Jest zakres wykonywanych ruchów do delikatnego zmęczenia, czyli jak nas brzuszek zapiecze, zaboli, przerywamy serię, odpoczynek i kolejna seria. Kolejnym ćwiczeniem na mięśnie brzucha będzie noszenie bioder z nogami podniesionymi pionowo do podłogi, leżąc na plecach.
Kładziemy się, korzystając z maty w tym przypadku. Unosimy nogi wgięte w kolanach do góry. Ręce wzdłuż tułowia. Głowa troszeczkę z klatką, z barkami podniesiona do góry. I biodrami robimy wyrzut do góry. Wydech i wracamy. I na koniec zostawiłem swoje ulubione ćwiczenie, czyli wyprost tułowia z pozycji stojącej do prawie do leżącej przy pomocy tego oto przyrządu, kółeczka. Wersja trudniejsza, oczywiście robimy to z pozycji stojącej, co za chwilę zademonstruję. Wersja łatwiejsza z kolan. Gdy nie wykonywałem tego ćwiczenia, miałem bardzo dużo obietnic, czy w ogóle dam radę. Bo tutaj nie tylko pracuje brzuch, pracuje grzbiet, pracują barki, pracują ręce, pracują nogi. W sumie ćwiczenie ogólnorozwojowe, ale powiem szczerze, po wykonaniu tego ćwiczenia przez tydzień, co najmniej półtora, odczuwam niemałe bóle mięśni brzucha, także wyłączony jestem z jakiegokolwiek robienia brzuszków przez co najmniej tydzień czasu. Więc bardzo dobrze oddziałuje na mnie to ćwiczenie. Lubię je, nie ukrywam, jest to moim zdaniem jedno z cięższych, jeżeli nie najcięższych ćwiczeń i świetnie, świetnie też rozwojowe nie tylko na brzuch, ale na całe ciało. Wykonuję jako jedno w kilku seriach, oczywiście w miarę możliwości. W pierwszej serii wykonam więcej powtórzeń, w kolejnych już niestety, niestety mniej, a w następnej, jeżeli chcę zrobić więcej, będę musiał użyć już, zrobić to ćwiczenie z kolan. Nie wykonuję wtedy żadnego innego ćwiczenia na brzuch, po prostu już nie daję rady. W innych dniach łączę sobie ćwiczenie siłowe, na przykład ściąganie linek z ćwiczeniem z na przykład spinaniem na piłce lub podnoszeniem kolan na poręczach. Brzuch wykonuję przeważnie 3 razy, staram się 3 razy do 2 razy w tygodniu. Jeżeli wykonam wspomniane kółeczko, no niestety przez tydzień nie daję rady. Przejdziemy do zademonstrowania tego ćwiczenia. Najpierw z tej pozycji łatwiejszej, czyli kolana opieramy i robimy rozjazd do przodu. Zatrzymujemy i wracamy. Oczywiście mocno spinając brzuch. Możemy użyć to jako rozgrzewki.
I teraz ta wersja trudniejsza, czyli z pozycji stojącej. W dzisiejszym odcinku zaprezentowałem zestaw ćwiczeń na brzuch, który ja wykonuję. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.